Halo, halo, witajcie w pierwszym odcinku z rozmów z botami. Na pierwszy ogień idzie Cleverbot, później pójdzie SimSimi i w trzecim odcinku będzie Boybot i Evibot, jeżeli oczywiście wam to się spodoba, czajcie, bo... Nieważne. Jest już wcześniej obiecane światło, jest wszystko dobrze, profesjonalnie, nie żartuję, bo to światło mnie oślepia. Ale tak, pierwszy odcinek z Cleverbota, jak wam się spodoba, to będziemy jechać dalej. Ja dawno z tym botem nie pisałem dzisiaj, chciałem sprawdzić, jak to muszę rozstawić nagrywanie, napisałem cześć, a on, no cześć, ale odpowiedz mi. To już rozmowa już bardzo inteligentna. Nie wiem, i też oczywiście w komentarzach musicie mi podsyłać tematy do rozmów z tymi botami, jak już mi podeślecie. Tam jak będzie powiedzmy 5-6 tematów do rozmów, to jak jakiś się wyczerpie, to zacznę kolejny, więc możecie napisać jakiś temat, a ja zobaczę, co on umie. No cześć, ale odpowiedz mi. Na co mam odpowiedzieć? Ten bo się właśnie za sobie. Czyli taka spoko rozmowa, cześć, no cześć, ale odpowiedz mi. Na co mam ci odpowiedzieć? Sobie. Po prostu I oglądam dlaczego ja. O tej godzinie jest w ogóle, wiem, a... Oglądasz Thyrusa? Takie... Oglądam My Little Pony, <laughs> kurwa. No nie. <laughs> To jak się zdecyduje, bo raz piszę, że dlaczego ja, później My Little Pony. A i ogólnie co do tego nagrywania, to może być trochę za duży obraz, bo to widzicie. Jeżeli zobaczę przy renderowaniu, że to będzie zasłaniało, to coś tutaj wam wstawię jakiegoś, nie wiem, wypełnienie. Albo w sumie nie. Bo jakby wam się Clever... A ja nie, he, he, XD. Co kurwa? Pierwsza była kura.
Nie jajako, tylko jajko. Drugie jajko. Więc właśnie, czemu? Dokończę swoją myśl. Jeżeli po trzecim odcinku będziecie chcieli Cleverbota, to właśnie tutaj już wiem, żeby tej części nie było tutaj. Czemu? Co czemu? Właśnie dlatego z tymi botami nie piszę. Czemu nie jest spoko? Jest spoko. W sumie nie jak. Nie, nie jest. Czemu? No pewnie on pewnie napisał, czemu nie jest spoko, a ja... Nie. A czemu niby miałabym cię kochać? Boże. Mhm. Czyli tak, co czemu? Czemu nie jest spoko? Jest spoko. Nie, nie jest. Czemu? A czemu nie miałabym cię kochać? Miałabym cię kochać, sorry. Ale muszę spadać. Nie, nie mogę się od razu... Nie. Nie, nie mogłem. Nie, nie mogłem. Skąd miałem wiedzieć? Jesteś blond. Nie. Nie. To jest czarny albo... Powiedzmy, że czarny. Czarny, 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 czarnu. Lubię czarny. Lubię czarne. A ja kobieta. Dobra, czekajcie. Tego tematu nie było. Zapytam o coś totalnie innego, bo... Znasz Thyrusa? Bo to jest... Czy znasz Thyrusa? Suko. Czy ty znasz? Tak. Tak, ja znam. Mieszkam z nim. A znasz Zuzię Zajączkowską? Boże. Nie, ja powinienem. Znasz Zuzię Zajączkowską. Nie powinno. To jest chyba... Nie powinno.
Wiem, to znasz Suda? No czy Suda znam, bo Suda to jest ważne pytanie. On ma mało widzów, bo na razie 30 coś, ale tak. Kilka materiałów z nim jest na moim kanale. Marka Spencera. Sudo to Marka Spencera. Nie. Sudo ma Marka Sudo ma własny internet, ma Marka Spencera, ma własny modpack. Sudo jest życiem, Sudo jest miłością, Sudo jest życiem. Sama jesteś... No, nie no. No ale ja tylko na... Ja się <laughs> Sama jesteś suka. Znasz Suda? Marka Spencera? Nie, Sudo Udo, sama jesteś suka, dzięki, nie ma za co. Jak to powiedziałby król Albanii? Tak powiedział król Albanii, czemu? Tak mówił król Albanii właśnie, ten całego powiedział jest... Ja jestem dziewczyną. Kurwa, dziewczyna jedno i to samo. Aleksandra. Thyrus. <laughs> Dziękuję, jestem dziewczyną. A ja jestem dziewczyną. Jedno i to samo, Aleksandra Thyrus. Dziękuję, jestem dziewczyną. Nie wiem, czy to ma sens, no ale 7-minutowego filmiku wam nie, odcinka nie wrzucę, przynajmniej chcę, żeby to miało tak 10 minut. Właśnie to ja nie wiem, o co go mam pytać. Czekajcie. Jak powie Gimbus. Tak Gimbusy piszą chyba. Nie wiem, bo już nie jestem Gimbusem, no ja już Gimbę skończyłem. Nie mam, ucięli mi. <laughs> O. <laughs> Nie, bez tego. Kiedy? Ucięli cycki, kiedy chcesz? Pokaż cycki. Nie, ucięli mi. Kiedy? Kiedy chcesz? Kiedy ci pasuje? Mogę...
Ja w końcu nie wiem, czy ona ma te cycki, czy nie, bo... Oczywiście, pozwalam. <laughs> Ale... Nie, nie, ja nie chcę już pisać. Znaczy chcę, ale nie mam tematów, tak? A jak to nie mam tematów, tak dziwnie wygląda, to nie wiem, 9 minut chyba, tak? Czy 8, 8, bo to światło mnie rezi i nic nie widzę. Jeszcze jedno. Co to widzi, jak walisz konia? Konia? Tak. Tak. Dobra, kochani, ja już się z wami żegnam. Nie mam słów na Cleverbota. Jeżeli chcecie drugi odcinek z tych botów właśnie, to w drugim odcinku będzie SimSimi. Jeżeli chcecie, to zostawcie łapkę w górę, jak będzie dużo łapek w górę, wiem, że chcecie tych rozmów z botami. Jak będzie tam kilka, to sudem może nagram jeden odcinek, może jeżeli właśnie... Zróbmy tak, jak będzie mało propozycji tematów do rozmów w komentarzach, to wezmę Suda, on zawsze coś tam wymyśli. Także dzięki na razie, jak wam się spodoba, w drugim odcinku będzie SimSimi. Cześć!
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass.